Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie, kochani, w piękny, słoneczny dzień. Pełna energii, wypoczęta, gotowa do boju. Nie, gotowa do miłego życia. Um, nie widać mnie dobrze, no ale trudno, przeżyjemy. Słuchajcie, um, tydzień temu zakończył się najnowszy kurs Leilani, Królowa Manifestacji, w którym brałam udział. I nie tylko ja, bo tam ponad tysiąc czterysta osób, o ile dobrze pamiętam, przynajmniej ostatnie, ostatnie szacunki takie to było. Osoby tutaj z mojej grupy też częściowo wzięły udział w tym kursie, także słuchajcie, podjęliśmy wyzwanie, żeby nasze afirmacje, które mamy w tej chwili, wymienić na afirmacje z kursu Królowa Manifestacji i kontynuować um, nasze wyzwanie, tak, naszą praktykę afirmowania z nowymi afirmacjami. Um, Dla tych, którzy nie byli, ja podejrzewam, że nie, nie, nie wszyscy byliście na tym kursie, tylko wspomnę, że w tym kursie ogólnie Leilani bardzo często to powtarza, tak, i na wszystkich kursach, podczas wszystkich um, kursów mówi, że ten self-concept, czyli um, ta ocena samego siebie, tak, to jak, jak my siebie widzimy, jak myślimy, że inni nas widzą, jaką wartość um, sobą przedstawiamy, tak, jak wygląda nasze życie, że to tak naprawdę, co my mamy w głowie, jeżeli chodzi właśnie o tą sferę naszego życia, to jest najważniejsze, także to tak naprawdę jest tym fundamentem, na którym mm, budują się nasze przekonania, tak? A wiadomo, na podstawie naszych przekonań budują się nasze myśli, tak? W tej rzeczywistości, w której jesteśmy i widzimy projekcję tych myśli na zewnątrz. W związku z tym, że moje poprzednie afirmacje były częściowo afirmacjami na self-concept, bo ja wszędzie je wciskam, <laughs> ale również miałam tam takie kierunkowe, jak wiecie, i na zdrowie, i na urodę, i na finanse. Pomyślałam sobie, a co mi szkodzi, bo w sumie to no, po cholerę płacę za te kursy, <laughs> skoro się do nich nie stosuję. I doszłam do wniosku, że okej, zrobimy ten eksperyment i tym razem um, użyjemy samych afirmacji tylko na self-concept. No było ciężko mi wybrać, bo, bo te afirmacje Leilani, one są takie, no wiecie, z jej rzeczywistości, tak, takie górnolotne, można powiedzieć. Mało tam takiej mowy powszechnej, przynajmniej mojej powszechnej mowy.
Też kilka dni trwało podczas tego kursu, zanim w ogóle podjęłam tą decyzję, że jednak te moje afirmacje zamienię na te inne. No później oczywiście, bo tych afirmacji dużo, <laughs> był problem, żeby wybrać jakieś, no ale summa summarum wybrałam pięć, zrobiłam z nich cztery. Te afirmacje, ja Wam zaraz je podam, jeżeli ktoś będzie chciał skorzystać. I od dzisiaj jest szósty dzień, jak właśnie idę z nowymi afirmacjami. Powiem Wam, że ogólnie fajnie, bo trzymam się w większości tak około czterech godzin, ale zaplanowałam sobie osiem, z tym, że bardzo dużo też w ciągu dnia staram się powtarzać, tak? No co zauważyłam po zmianie tych afirmacji? <clears throat> Wytrzymanie, że tak powiem, przy zmysłach na, na sesji afirmacyjnej, bo mam takie sesje albo trzydzieści, albo czterdzieści minut sobie zrobiłam, było bardzo trudne, tak? To cały czas się wtrącały inne myśli na okrągło, tak? Tutaj afirmuję sobie moje afirmacje, a z tyłu głowy leci sobie jakaś tam inna historia, dyskusja, przemyślenia i nie wiadomo co jeszcze. Ciężko było nad tym zapanować i dalej to się jeszcze dzieje, chociaż już trochę mniej. Po prostu staram się nie słyszeć tego, co z tyłu głowy, raczej wtedy albo, albo na głos, albo szeptem mówię te afirmacje. Niesamowite zmęczenie, ale to tak potworne zmęczenie, że po prostu obojętnie zaczynałam, czy właśnie coś w kuchni, czy, czy tam przy stole, czy jak się położyłam, zaczynałam afirmację mówić, słuchajcie, cztery pięć minut, no po prostu ziewanie bez końca, oczy się same zamykają i totalne znużenie. Troszkę odpuściło, ale jeszcze nie do końca. Więc coś się dzieje, tak, coś się dzieje, ale no mam ten swój cel, tak jak powiedziałam Wam, co mi szkodzi, sprawdzę, zobaczę i tak dalej. Argumentacja Leili jest taka, że po tych afirmacjach na self-concept tak naprawdę wszystkie dziedziny naszego życia powinny być naprawione, tak, albo wyglądać tak, jak chcemy. Może w ten sposób będzie lepiej. Z jakiego powodu? Bo na przykład, jeżeli mam, podam Wam moje afirmacje, one wyglądają tak. Pierwsza afirmacja to jest, moje afirmacje działają natychmiast, tak? Czyli to jest ta afirmacja z tych takich afirmacji mocy, które mówią o tym, że ja tą moc mam i faktycznie, słuchajcie, no to już wcześniej miałam bardzo podobną afirmację, tak, że cokolwiek chcę, cokolwiek afirmuję, dzieje się od razu na moją korzyść. Tutaj jest po prostu krótsza wersja, tak? Moje afirmacje działają natychmiast. I tutaj akurat takie mam bezpłciowe podejście do tego, bo już się do tej myśli po prostu przyzwyczaiłam i bardzo często widzę to właśnie w moim życiu, tak, że coś tam pomyślę, nawet czasem nie pomyślę, słuchajcie, ale coś zobaczę i, i widzę to później znowu. Druga afirmacja z tych afirmacji na self-concept to jest mam wszystko, co chcę, bo jestem boginią. No jak już słuchacie mnie troszkę, to wiecie, że te sformułowania bogini, Bóg, królowa, mistrzyni manifestacji to takie nie moje, nie do końca moje, ale się już przyzwyczaiłam do nich. No ale okej, jak jest tak w tych afirmacjach, to tak zosta-, to tak zostanie. Czyli mam wszystko, co chcę, bo jestem boginią. Czyli tutaj też znowu takie podkreślenie bogini, że ona ma moc, że jest najbardziej taka szanowana. To, to jest taka moja interpretacja, tak? Pamiętajcie, że to właśnie w dużej mierze też co wy myślicie, jaki ma sens dla was pewne zdanie, to też jest bardzo ważne, więc tutaj akurat no wszystko, co chcę, bo jestem, mam wszystko, co chcę, bo jestem boginią. Też tak jakby podkreślam moją moc, moją ważność, to, że jestem tym priorytetem, tak? To, że jestem najważniejsza, że wszystko kręci się wokół mnie. Więc to jest ta druga. Trzecią moją afirmacją to jest ta taka połączona, bo tam u Leilani były dwie, a ja zrobiłam z nich jedną. I ona brzmi: jestem idealna i doskonała pod każdym względem. I tutaj, słuchajcie, tak naprawdę um, ta argumentacja Leilani do tej afirmacji bardzo mi się podoba, tak? Bo jeżeli jestem idealna i doskonała pod każdym względem, to znaczy, że pod każdym, czyli pod zdrowotnym, pod względem tej mocy swojej, tak? Pod względem finansowym, pod względem wyglądu. Także wszystko w moim życiu, można byłoby tak, taką afirmację sobie wziąć, jest idealne i doskonałe, ale tutaj ja akurat jak mówię sobie tą afirmację, może nie tyle jak mówię, ale jak sobie ją wybrałam, to, to znaczenie tej afirmacji właśnie dla mnie było takie, tak? Jestem idealna i doskonała pod każdym względem. Czyli y, tak jakby mi tutaj zawierały się te afirmacje na zdrowie, na wygląd, na to, że jestem wiecznie młoda, bo to też mam właśnie w głowie. Więc to jest ta czwarta, trzecia afirmacja. No i czwartą afirmacją, czwarta afirmacja, czekajcie chwileczkę. Hmm. Zapomniałam o czwartej afirmacji. <laughs> Ach, czwarta afirmacja. Jestem najlepszą i najszczęśliwszą wersją siebie teraz. I ją ciutkę zmodyfikowałam, bo w tej oryginalnej wersji było, że jestem najpiękniejszą i najzdrowszą wersją siebie teraz, ale pomyślałam sobie, że jeżeli jestem najszczęśliwszą wersją siebie, to znaczy, że wszystko w moim życiu jest idealne, tak? Czyli znowu tutaj się potwier- powtarza ten motyw właśnie wyglądu, zdrowia i finansów. I po prostu ją tak zostawiłam. Więc to jest zestaw moich czterech afirmacji. Przez pierwsze dwa dni powtarzałam tylko te dwie pierwsze, żeby je po prostu zapamiętać. Przez kolejne dni następne do tego dorzuciłam, więc ja już je opanowałam. Dzisiaj, tak jak mówię, szósty dzień.
Afirmuję dwoma metodami, więc mam, tak jak Wam powiedziałam, sesję trzydzieści minut i sesję czterdzieści minut. W sesji czterdziestominutowej powtarzam każdą afirmację po dziesięć minut, więc mam cztery afirmacje, czterdzieści minut. To robię, kiedy jestem bardzo znużona afirmacjami, kiedy jestem rozkojarzona, kiedy po prostu czymś innym się też w międzyczasie zajmuję, nie wiem, tam na, na komórce sobie jakąś gierkę gram, czy, czy coś robię w kuchni, bo mm, kiedy afirmowałam wszystkie po kolei, to po prostu się zawieszałam, tak? Zapominałam, co było dalej, mimo że już znam te afirmacje, tak jak właśnie przed chwilą mieliście <laughs> przykład tego, musiałam się zastanowić, jaka jest ta czwarta afirmacja. I takie rzeczy właśnie się działy podczas afirmowania tych sesji trzydziestominutowych, gdzie właśnie powtarzałam wszystkie po kolei, tak? Więc mm, robię i jedną, i drugą sesję. Przy tych sesjach trzydziestominutowych, gdzie powtarzam wszystkie po kolei, staram się faktycznie położyć albo usiąść w takim w miarę spokojnym miejscu i po prostu je powtarzasz. Ustawiam sobie timer na dziesięć minut, gdyby mi się zdarzyło przysnąć, to on mnie po prostu budzi. I lecę po prostu te afirmacje. I też przed snem w nocy jak się obudzę i po obudzeniu rano powtarzam właśnie wszystkie po kolei, tak? Nie jedną przez dziesięć minut, tylko wszystkie po kolei. A do tego właśnie robię sobie sesję, kiedy powtarzam każdą po dziesięć minut, czyli te czterdziestominutowe. Do tego jeszcze takie ćwiczenie doszło w tym, w tym kursie, które polega na tym, żeby sobie pisać przynajmniej raz dziennie, a docelowo trzy razy dziennie, po dwadzieścia razy na kartce takie zdanie, że wystarczy, że raz przeczytam moje afirmacje, a one już się manifestują. Wystarczy, że raz przeczytam moje afirmacje, a one już się manifestują. Ja piszę na takim, w takim zeszycie A cztery, więc tam wychodzi, nie wiem, dwadzieścia sześć razy chyba. I też staram się minimum raz dziennie. A zazwyczaj jest to dwa razy dziennie sobie siądę i to też około dziesięć minut trwa. Także też skupiamy się i to też oczywiście działa na naszą korzyść w sferze tej naszej mocy, tak? Że nie muszę tych afirmacji na okrągło powtarzać. Wystarczy, że je przeczytam i one się manifestują. I ja do tego jeszcze mam ten swój zestaw starszych afirmacji, te, które wcześniej afirmowałam, te, tych takich bardziej szczegółowych właśnie. To po wypisaniu tych afirmacji, tej afirmacji, tego zdania, sobie te wszystkie moje afirmacje dodatkowo czytam. Czyli tak w skrócie, jeżeli chodzi właśnie o, o kurs Królowa Manifestacji. <clears throat> No Leilani wygląda przepięknie, słuchajcie, ma tą swoją energię. Wydaje mi się, że ten kurs taki trochę był bardziej kompaktowy w przekazie, czyli już tutaj taki nierozwleczony, konkretne, konkretne techniki, a w zasadzie tylko jedna, czyli ta, jeżeli chodzi o afirmowanie, ale również wspominała tam o tych różnych błędach, dlaczego się nam pewne rzeczy nie afirmują i z takiej ważniejszej rzeczy, która mm, która została mi w głowie, ale o niej też Wam już wcześniej mówiłam, to jest właśnie to, że za często, za bardzo zwracamy uwagę na to, co się dzieje, tak? Robimy to nieświadomie i faktycznie nawet ja też się na tym łapię jeszcze do tej pory, ale tego, tego doświadczam słuchając innych osób, czyli widzę, co one mają w głowie. I no robimy tak, bo po prostu tak wyglądało nasze życie do tej pory, a to jest czas, który można byłoby zamiast na paplanie o tym, kto komu co zrobił, komu się noga podwinęła, jest w szpitalu, nie dostał wypłaty i słuchanie tego też przede wszystkim, słuchanie, tak, bo przecież mamy kontakt z ludźmi, to ten czas spokojnie można byłoby przeznaczyć na afirmowanie. No z tych błędów jeszcze jest to, że za mało afirmujemy, to też Wam wcześniej już o tym mówiłam, że jak zaczęłam kontrolować, ile czasu afirmuję, to <laughs> za głowę się złapałam, bo faktycznie z tych kilkunastu godzin, które afirmuję w ciągu dnia, te cztery godziny czy dwie godziny, które afirmowałam wcześniej, wyglądają dosyć słabo, więc tutaj trzeba byłoby po prostu bardziej się jeszcze spiąć w sobie, tym bardziej, że to nie jest praca na całe życie, jak to Rejla mówi, to nie jest kopanie ziemniaków, tak, z motyką w polu, tylko to jest po prostu kontrola swoich myśli albo świadome myślenie, tak, czy nie myślenie o pewnych rzeczach, więc to nie jest, teoretycznie to nie jest trudne, natomiast tak jak mówię, jak ma się bardzo dużo takich przyzwyczajeń, um, naleciałości i, i przekonań różnego rodzaju, to no, troszkę pracy od nas to wymaga, ale chętnie tą pracę robię, bo też wspomniałam takie, no wiecie, to są takie zdania, które gdzieś mi tam utknęły w głowie, że ten czas dwóch miesięcy, bo ona zaleca stosowanie tych afirmacji przez dwa trzy miesiące, to już naprawdę jest z dużą nawiązką, tak, z dużym zapasem. Ale też mam w głowie bardzo to, co ona często powtarza na innych kursach, także faktycznie jak się do tego wszystkiego człowiek przyłoży i, i pilnuje tej diety mentalnej i afirmuje, to naprawdę w ciągu dwóch tygodni można zmienić kompletnie swoje życie. Ja przez ostatnie dni staram się jak najbardziej afirmować. Tak jak Wam mówię, zapisuję w zeszycie tylko faktycznie te sesje, kiedy siedzę, ale jeszcze chcę dojść do tego, żeby nic podczas tych sesji nie robić, tak? Czyli nie trzymać swojej koncentracji przez to, że na przykład gram w grę, na któr- w której nie muszę myśleć, ale tylko chodzi o to, że jestem po prostu zajęta, tak? Natomiast mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu uda mi się już więcej takich sesji typowo skoncentrowanych na tych afirmacjach i że do tych sześciu godzin na spokojnie dojdę, bo mam taką możliwość w tej chwili ogólnie. No i zobaczymy, słuchajcie, co z tego wyjdzie, tak? To, to tak króciutko, jeżeli chodzi o, mm, o ten kurs. Jeżeli macie ochotę do, dołączyć, to zapraszam Was serdecznie. Jeżeli macie ochotę dołączyć do naszego wyzwania, bo mamy tą grupę naszą na Facebooku, Wyzwanie, Wytrwanie, możecie poszukać, nie wiem, czy jest widoczna, czy nie, ale chyba tak. To też chętnie Was tam dorzucę. Tam zresztą są nasze poprzednie y, zadania, które mamy w tej chwili. To jest nasze dwunaste zadanie, czyli wczoraj y, utworzyłam tam post właśnie dla osób, które są chętne wziąć udział um, wyzwaniu związanym z tym ostatnim kursem. No i tam póki co jesteśmy w cztery albo pięć. No ale zobaczymy, wiecie, jak to jest. A życie wszystko weryfikuje, nie? Na pewno we trzy na sto procent, bo już jesteśmy po spotkaniu i sobie tam omówiłyśmy nasze szczegóły. A no tak jak mówię, będę oczywiście was, was informowała na, na bieżąco. W miarę często postaram się też to robić, chociaż no szkoda mi tego czasu, tak? Ale dzisiaj akurat jadę do córki, też afirmowałam, afirmowałam, mówię, ale okej, to teraz wam się nagram, bo potem będę z córką wracać, to nie chcę z nią tam siedzieć i rozmawiać, to teraz wam się po prostu nagram. A zaraz będę znowu afirmować troszeczkę, bo dzisiaj ogólnie weekend mam z rodziną. Już się śmiałam dzisiaj do męża, że a, <laughs> nie będę mogła sobie poafirmować, mój plan pójdzie w odstawkę. No ale chociaż tą godzinę muszę takiego spokojnego czasu sobie wygospodarować, żeby poafirmować. Jest to za ważne, tak? Jeżeli afirmujecie dłuższy czas, tak jak ja, no mam, mam efekt, nie powiem, że nie. Cały czas gdzieś tam, no nie, na, <laughs> na potrzeby tego nagrania muszę to powiedzieć, nie ma jeszcze tych wszystkich efektów, o których myślę, ale jest to wynik um, trochę mojego lenistwa, tak, niezdyscyplinowania, braku konsekwencji, po odpuszczaniu sobie po prostu, tak. Jednak tutaj trzeba się wziąć w garść. No i oczywiście mimo wszystko zwracaniu trochę uwagi na ten świat zewnętrzny, bo też już Wam kiedyś o tym mówiłam, że to nie muszą być koniecznie nasze, nasze świadome myśli na dany temat, tak? Ja na przykład zauważyłam, że, że ja się po prostu źle czuję, tak? Podczas pewnych sytuacji. Ja staram się świadomie w ogóle nie myśleć, czyli mam wywalone. Tu szczególnie chodzi o finanse, bo to jest ten punkt, który mnie, że tak powiem, najbardziej tutaj e, męczy. <clears throat> Ale, ale to jest tak na przykład, że tak cieszę się, jak robię, jak płacę rachunki. Bardzo na przykład lubię, ja wiem, że to tak może trochę dziwnie brzmi, ale lubię płacić swoje rachunki, bo, no bo mam pieniądze, wtedy sobie płacę, jestem szczęśliwa, że coś tam kupiłam, czy, czy też czegoś używałam i tak. No ale oczywiście sytuacja często wygląda tak, że po prostu to się gdzieś tam <laughs> zaś nie zazębia i mnie irytuje. Ja od stycznia nie mam w ogóle pracy i mam też takie, mm, znaczy nie mam w ogóle dochodu, o tak powiem. I mam też takie właśnie momenty, kiedy zaczynam w panice szukać sposobu, żeby skądś te pieniądze wyczarować, tak, bo nie ma to jak stanąć na środku krzyżówki, robić maślane oczy.
Um, I łapię się na tym, tak? I cały czas też mam w głowie wtedy to, co mówi Leila, tak? Że jeżeli, manif- jeżeli afirmujesz, mój facet, no. Jeżeli afirmujesz, <clears throat> to, to przyjdzie to do ciebie samo, tak? Te pieniądze, te pomysły na biznes, skąd te pieniądze, może ktoś przyniesie, może coś się stanie, więc ja już nawet tam staram się nie rozmyślać, ale łapię się na tym, tak jak mówię, otwieram sobie komputer i szukam jakichś tam, nie wiem, ofert pracy czy czegokolwiek, denerwuje mnie to, ale wczoraj na przykład mm, przez to, że na przykład oglądam transmisje sprzedażowe, trafiłam na taką fajną transmisję, która mnie zainspirowała do tego, że być może po prostu zacznę robić to tutaj. Chociaż nie chcę tego robić, tak? Ale no, siedzi we mnie ta cała myśl i, i nawet całkiem przyjemna jest. I tak sobie pomyślałam, że spróbuję, zobaczę, co z tego wyjdzie, tak? Bo to jest to, co właśnie Leila mówi, że jeżeli będziecie mieli te swoje afirmacje i na poprawę swojego życia, to zaczną się dziać sytuacje, które was w tym kierunku poprowadzą, tak? I być może jest to jedna z tych sytuacji, tym bardziej, że ja przez cały czas od kilku lat jestem <laughs> bardzo przeciwna taki, takiemu, ja korzystam z takiego czegoś, czyli kupuję na transmisjach, ale nigdy nie chciałam tego prowadzić, a tutaj nagle totalnie odwrotna myśl, że jednak bym chciała, więc no to już samo w sobie jest dosyć ciekawe <laughs> i zobaczymy, do czego to doprowadzi. No ale śmieję się, że po prostu dzieją się takie rzeczy, tak? Czekajcie, sam tak dzisiaj muszę zapłacić za parking. <clears throat> Dzieją się takie rzeczy i jeżeli jesteśmy na przykład świadomi tego, że coś takiego może przyjść i, i się dziać, to my to po prostu wyłapujemy i wtedy bardzo wyraźnie y, widzimy, więc no zobaczymy, jak to będzie. Ale wracając do tematu jeszcze tych myśli, których mamy świadomo, świadome myślenie. Bardzo dużo myśli po prostu wyrzuciłam ze swojej głowy, nie myślę ich, tak? Otwieram to, ten komputer, patrzę na to konto i nie myślę, ale mimo wszystko no, mam takiego kwasa w żołądku. I, i, i troszkę mnie tam męczy i wiem, że gdzieś z tyłu głowy po prostu, mimo że nie mam tej świadomości, te myśli gdzieś tam się kołaczą i to mnie niesamowicie jeszcze irytuje. I to jest ta moja reakcja właśnie na trzy D, której nie powinno być. E, jeszcze nad tym pracuję. No zaczęłam, no też się zaczęłam zastanawiać, mówię, a czemu ja nie, nie afirmuję odwrotności w, w tym momencie, kiedy się źle czuję, tak? Więc spróbowałam po prostu na, ten, na tej zasadzie, że jak, <laughs> no jak czuję się, jak się czuję, po tym, co zobaczyłam, <clears throat> to staram się po prostu powtarzać tą moją afirmację, że jestem miliarderką, że każdego dnia miliony euro wpływają na moje konto bankowe. To też już mam, przyzwyczaiłam się już do tej afirmacji i ona po prostu w jakiś sposób się tutaj mm, przejawi. No dla mnie najlepszym byłoby y, sposobem po prostu obudzić się i mieć to życie, tak? Mieć to życie. Jak to się przejawi? Nie wiem, jestem ciekawa, na pewno Wam o tym powiem, ale tak jak mówię, no teraz coś się zaczęło ruszać w tym kierunku, zobaczymy, <laughs> jak to się rozwinie, może wcale się nie rozwinie. Ale fajne. Też Leila mówi o tym, że jeżeli na przykład macie właśnie takie różne myśli, które, które mają Was do, zapro-, zaprowadzić. To była moja córka. Które mają Was zaprowadzić do Waszej rzeczywistości, to one Wam po prostu nie odpuszczą. Nawet jeżeli nie będziecie chcieli mm, w tym kierunku iść, tak, czy nie przyjmiecie jakiejś propozycji, czy nie zrobicie czegoś, to to będzie na różne sposoby do Was wracać, więc jeżeli to zauważycie, to znaczy, że jest ta, to jest ta ścieżka, którą powinno się po prostu iść, bo ona gdzieś tam do tej Waszej manifestacji prowadzi. Ok, kochani, jestem u córki, właśnie do mnie dzwoniła. Idę robić to, co mam robić i życzę Wam miłego dnia. Jeżeli macie pytania, to piszcie. Można mnie znaleźć na Facebooku, możecie tutaj. Zastanawiam się, czy nie otworzyć jeszcze jakiś kanał na Instagramie. No nie wiem, zobaczę, bo to jest wszystko praca. <laughs> Nie chce mi się, ale chętnie, chętnie chciałabym Wam pokazać tą moją ścieżkę, tak? Co się u mnie w życiu dzieje, jakie robię kroki, jakie są ich konsekwencje i tak dalej, bo to jest też ciekawe, to zawsze mi tego, tego brakowało, tak? Spotkać kogoś, z kim można iść krok w krok, a nie po prostu słuchać, że u niego tak kiedyś było, a teraz jest tak. No bo to tam między nami jest trochę przepaść wtedy, tak? Okej, kochani, to co? Pozdrawiam Was serdecznie raz jeszcze, dziękuję Wam i mam nadzieję, że słuchacie mnie, że ta wiedza w jakiś sposób Wam się przydaje, rozjaśnia pewne sytuacje, które nie do końca były dla Was jasne i oczywiście motywuje, tak? Bo to, to jest przede wszystkim to, co jest, że tak powiem, powodem, dlaczego ja to robię. Właśnie, żeby Was motywować, żeby zmienić swoje myśli, żeby zmienić swoje życie, żeby nie godzić się na to, czego niekoniecznie chcemy doświadczać, a do czego czujemy się w jakiś sposób przymuszeni albo po prostu akceptujemy, no bo takie jest życie, tak to jest. Nie, nie, kochani, jest tak, jak my chcemy i nie inaczej. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia następnym razem.